Tradycyjna motoryzacja i ta świeższa. Jak to. Albo to. Nowe Camry. Mhm. Takie bielutkie, idealne do floty. Każdej floty.
Wiesz co, jeszcze z Delta żeśmy se auta nie sprzedawali, ale to myślę, że podobnej ceny.
O. Mhm. Normalnie auto flotowe, typowe. I piękne cabrio, leciki w próbie czasowej M G cztery. No i tutaj najlepsze auto. Poszedł. Petarda. Nowoczesne auta torowe. Takie. Takie. I czy to jest przyszłość za trzysta pięćdziesiąt tysięcy złotych? Dobre pytanie. No ciekawe. B Y D B Y D Seal U D M I. Tam B Y D Seal. A tu G, ten E Q B. Velar Sport. Maluszek i tak najładniejszy.
No hejka.
Czy mi się wydaje, że wszystkie samochody są na jedno kopyto, ale nie ten. Patrzcie, jaki wielki znaczek ma Ford Kuga. Kuga. I one tak wszystkie takie jajowate. Z tej perspektywy. Nie, nieźle, koło duże. Tu jak Focus Active. To podwyższony. Jeszcze bardziej. No i ten Tavascan.